Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Cycu. Zagramy sobie dzisiaj w Skyrima. To jest pierwszy odcinek z tej serii. Mam nadzieję, że się spodoba, więc obczajmy, o co w ogóle w tym chodzi. Tu jedziemy jakimś powozem. Kurwa, coś tak jakoś dziwnie, a nie, to tak ma być. Tego jest Scroll 5, dobra. Jesteśmy więźniami, widać po pętli na tym, na łapach. Ale tu zajebiście. Tu, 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 tu. No fajnie w tej grze, bo jest lektor polski. To świetna sprawa, przynajmniej nie trzeba czytać albo domyślać się, jak tam po angielsku coś gadają, a nie rozumie się. No ja, no.
Dość już tego spania. Nie udało ci się przekroczyć granicy, prawda?
Dam łapkę. Lajka dam ci. No.
Cesarscy, tak jak nas, tego złodzieja.
Tak. He, złodziej. Podpierdolił coś z Biedronki i złapali go.
Działało potulnie i leniwie. Gdyby cię nie szukali, ukradłbym tego konia i byłbym już w połowie drogi do Hrothgar. Hej ty, nie powinno nas tu być, ani ciebie, ani mnie.
No. No ja wiem o tym, no.
Zależy jedynie na dorwaniu gromowładny.
Wszyscy jesteśmy braćmi i siostrami w kajdanach, złodzieju.
A to <laughs> widzę sznur. Ale dobra. Który to taki kozak?
Co się stało?
To Ulfric Gromowładny, prawdziwy najwyższy król Skyrim.
Ulflik. Urfik? Urfik.
Jesteś przywódcą buntu.
No. O, bunty. Idę do ciebie już. Ja nie mogę się ruszać.
Dokąd oni nas zabierają?
Nie wiem, dokąd zmierzamy, ale Sovngarde.
<laughs> Sovngarde. Co to jest ten Sovngarde, kurwa?
Niemożliwe!
Jak nie, jak tak? Morda. Kapciu. <laughs> Widzieliście, jakby się tamten powywalił? Ty, dobre.
Co cię to obchodzi?
Dużo.
Ostatnią rzeczą, o jakiej pomyśli Nordic, powinien być.
O, dupy idą.
Rorikstead. Ja kocham
Przytupasa znalazła, coś jej nosi.
Panie generale, kat już czeka na skazańców.
Jaki kat?
Dobrze, miejmy to już za sobą. Szor, Mara, Dibella, Kinaret, Agatorze. Bóstwa, proszę, pomóżcie mi!
Już idę do ciebie, pomogę ci, ziom.
Patrzcie, generał Tullius, zarządca wyspy.
Gdzie?
I zdaje się, że są z nim agenci Thalmor. Przeklęte elfy. Na pewno maczały w tym swoje paluchy.
O, są i elfiki. Może krasnoludy bedo. I co jeszcze?
Kiedyś byłem zakochany w dziewczynie z tego miasta.
<laughs>
Nie zaglądałem tu od paru lat.
Wygląda tak, jak je zapamiętałem.
Syf, brud i ubóstwo, tak?
Gdy byłem mały, cesarskie mury i wieże dawały mi prawdziwe poczucie bezpieczeństwa. Już.
Idzie kat.
Dlaczego się zatrzymujemy?
To czemu tam ta babka w ogóle coś tam do mnie się pruje, co?
Koniec trasy.
No, koniec trasy. Ulfik, lecisz.
Chodźmy. Nie powinniśmy niebiosom kazać na nas czekać.
No to ty idź pierwszy.
Nie, zaczekaj! Nie jesteśmy buntownikami!
Przyjmij śmierć z godnością, złodzieju.
Musisz im powiedzieć. Nie braliśmy w tym udziału. To pomyłka.
No, nie mogę.
Cesarstwo kocha swoje przeklęte listy.
No i co teraz?
Jarl
Yo, ziom.
To był dla mnie zaszczyt. Jarl Ulf.
No. Ja nie, czy czemu ja nie mam nóg? Co jest pięć? Rzeczna puszcza. <laughs> Nikt go nie pilnuje.
Nie możesz tego zrobić!
No. Idziemy. I co?
Kim jesteś?
Ja jestem... No to zobaczymy najpierw na rasy. Co my tu mamy do wyboru? No, aha. Co my tu nic nie mamy? Ja nie chcę być babą, ty. Kurwa. Co jest 5? Nie mogę. O, no. Jakieś bugi są taka. Dobra. O chuj, zobaczymy takie o. Odcień skóry se pierdolniemy, kurwa. O, taki o. Szeroki ma być. Głowa, cera. Nie wiem co to w ogóle. O, blizny. Z tym to zawsze lubię sobie popatrzeć.
No, damy sobie taką. Barwy wojenne. Coś może ten deseń. Kurwa, to nie The Forest, ty. O, może coś takiego damy. Kolor brwi. Nie, kolor barwy wojennych. O, taki o. Dobra, dajemy dalej. Kształt nosa. Nie no, kurwa, coś w miarę takiego ogarniętego. No dobra, to zostawimy. Nie chcę mi się z tym bawić. Oczy. Damy sobie takie. Brwi. Takie krzaszory. Gdzie tu są jakieś... O, bez brwi. O. Trochę jak idiota będzie wyglądał, ale dobra. Usta. Nie no, takich warobciągach nie będziemy robić. No dobra, nie będą... A włosy to sobie pierdolniemy, kurwa. To dobra, nie chcę być jakimś starym dziadem. A generalnie mogę sobie tutaj przesuwać. Boki łyse, chcę same boki. O, albo to. <laughs> A może rudego go zrobię? Dobra, nie będę przeginał. O. I to będzie... No dobra, dajemy na dół, zarost. Dawaj mi się tutaj tak pokaż. O, bardzo ładnie. O, taką se brudkę pierdolniemy. Kolor włosów. O, i taką se pierdolniemy. Albo nie. O. I chuj, niech będą. R gotowe. Chcesz nazwać swoją postać? Damy... Ty, sy, u, ki... Nie, dobra. Ja już chciałem dać Suki jest rudy, ale... Dobra, dajmy sobie... Kurwa, jakby go nazwać?
Koniobijca. To damy se z dużej. O! Nie, nie można koniobijca. Dobra.
Przybywasz do Skyrim w złym czasie.
Jaki krewniaku, kurwa, są, nic nie mam, kurwa, do tego wspólnego.
Nie ma go na liście.
Nie obchodzi mnie, czy jest na liście. Idzie z całą resztą gromadki.
Ty śmieciu!
Wedle rozkazu.
Co to za kapitan, jakaś baba?
Przynajmniej zginiesz na rodzinnej ziemi. Za kapitanem więźnia.
No dobra, no to idziemy. No. Ej, czemu ja nie mogę się ruszać? O nie, to samo mi idzie. To nic nie muszę robić, ty. Gra jakaś trochę dziwna się zdaje.
Ulfriku Kronwald, niektórzy w Helgen mają cię za bohatera. Lecz bohater nie używa potęgi głosu, by zamordować swego króla.
No jak nie, jak tak?
Chować sobie prawo do tronu.
No no, ładna grafika, nie powiem, tutaj jest. Co tam o chaosie gadasz? No, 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 pierdol, pierdol, ja posłucham, no. Co to, kurwa?
To listek. Pójdę mówić.
Dobra.
Generalnie liczy. Trzeba odprawić ostatni obrzęd. Polecamy wasze dusze Eternusowi.
To jakaś kapłanka.
Będę twoją pierwszą ofiarą!
O, jaki chojrak.
Jak sobie życzysz.
No dalej! Nie będę tu czekać cały dzień! Sovngarde woła!
Sovngarde, to coś takiego jak królestwo, coś takiego niebieskie, no chyba coś takiego, no. No niebo, czy coś w ten deseń.
Patrzą na mnie z dumą, cesarstwie. Możecie powiedzieć o sobie to samo?
O, i łeb do skrzynki.
Wy cesarskie gnidy!
Nieustraszony aż do śmierci.
No dobrze, bierzemy następnego więźnia.
No dobra. No co to jest?
Słyszysz?
Powiedziałam, następny więzień.
Który teraz?
Bez wygóry.
Do mnie? To ty tam do mnie talking? Chyba raczej kurwa nie. Ale ty brzydki jesteś. No. A tylko mnie kopnij, lambadziaro. Co za śmieć. Smok! Wolol!
Co widzicie?
Woluju! Spierdalamy. No.
Dobra, ty, my musimy uciekać, ty. Muka! Lecimy. Ziomku, wstawaj. No dawaj, zapierdalamy. Ale takie zamazane trochę jest. Dobra.
Cóż to? Czyżby legendy okazały się prawdą? Legendy nie palą
Dobra, czułość myszki musiałem sobie zwiększyć.
Musimy się ruszyć natychmiast!
No wow! No to zapierdalamy. Tak, tędy? No dawaj, dawaj, dawaj. Co jest 5? O ty śmieciu. No i co? I którędy teraz? No. Prowadź. Aha, rozwalił nam tutaj.
Zobacz, czy tędy da się wyjść.
Jak nie da rady? Ua!
Ale powinni ci się...
O kurde. O shit. Gdzie ja mam teraz lecieć? No tu się coś jara. No, what the fuck? O, tędy można. Puh. No lecę, no. A co? No dobra, dobra, no. No zapierdalaj. Otworzę. Normalnie. O shit. O, co to było? A to ten smok, kurwa. No dawaj, dawaj. A ja może jakiś miecz bym chciał, albo coś. Albo w ogóle pętlę byś mi rozwiązał. Bo chyba mam pętlę dalej. <laughs> Wyjebane se się siedzi. Dobry ziomek. Idę z tobą.
Dobra, idziemy. Jakbyś tu nie mógł. No, dobra, mamy. Ach. W ogóle trochę zbagowane było z tym smokiem. <laughs> Niech im będzie, no. Generalnie gra się fajnie zapowiada. I myślę, że będziecie chcieli z tego, żebym nagrywał, no. Generalnie Frapsa sobie już odpuściłem program, bo odpaliłem Skyrima i miałem lagi, nie wiem dlaczego. Ale dobra, jeszcze z tym. No, a gdzie ten kurde frajer? Ty, noga. Nic nie mogę zebrać. No.
Czy to naprawdę był smok? Z tych, które zwiastują kres czasu.
Tak, dawaj, rozcinaj.
Powinniśmy iść dalej.
No rozcinaj, frajerze.
Uda mi się zdjąć te więzy.
No.
No i proszę. Rozejrzyj się, powinno być sporo sprzętu do tego. Ja sprawdzę, czy znajdzie się coś.
Kufer. Pusty. O, mamy hełm, złoto. Dobra. Faktycznie. Dużo sprzętu faktycznie. Dawaj ciapę. Nie wiem, wiadro weźmiemy. Nie wiem po co, ale dobra. O, miecz jest. Zbroja, miecz, buty, klucz.
Nie zatrzymujmy się, bo coś jeszcze tam jest.
No dobra, no wszystko jest, ale którym to się... Aha, jak ktoś to się i włącza, żeby tutaj pozakładać wszystko. Dobra, mamy to. Zaraz buty, tunika. O Boże, jakie papucie miałem. Wino, jakieś łyżki różne, dobra. R, żeby wyciągnąć. Chyba wszystko tutaj już przeszukałem. No. Dobra. W ogóle jaką się broni, jak jakaś ciota. Co?
Może da się z nimi dogadać.
A masz ty cioto!
No dawaj.
Zobaczmy, czy uda mi się otworzyć te drzwi.
Dobra, ja sobie ich przeszukam. O, rękawicy chyba nie miałem.
Ten smok łatwo się nie poddaje.
No, bo to jest smok ziom, nie?
Ci cesarscy mają... Przydadzą się!
Ale on ma miecz fajny. Wow, finisher był nawet.
Stary magazyn. Może znajdziesz tam jakieś mikstury.
Mikstury powiadasz? Dobra, znajdzie się jakieś mikstury. Dobra, nie wiem, tu jakieś wino, jakieś takie duperela. Wszystko nam się przyda, wszystko bierzemy. Stary magazyn. O, w beczkach mam patrzeć. Dobra. Dobra, tu już chyba więcej nic nie ma. Ja tego nie będę, to duży worek. Po cholerę mi to. Tu chyba nawet pisze waga, tu chyba możesz mieć odpowiedni ciężar, no 0,5 ciężara, 0,2. No to jednak to tam do paru kilo możesz dźwigać. Dobra, lecimy.
Już? Tędy.
Dobra, zapierdalamy z tym koksem. Tu, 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 tu. Go, go, Power Ranger. Ło, mak!
Jesteśmy po tej samej stronie.
Co masz tu, mak? Sztylet, buty. Chuj, to wezmę, zobaczymy, co to jest. Dobra, rękawice, wszystko mam.
Myślę, że w tej klatce coś jest.
O, książka jakaś.
Może
O, otwieranie zamków. To ja to sobie bierę.
ci się otworzyć ją ukryte. Przyda nam się wszystko, co znajdziemy.
Plecak. O, mamy wytrychy. No dobra. A czekaj, ja sobie zmienię tutaj czułość, bo to jest...
Ajajaj, prawie, prawie. Aj, prawie. Jest, otwarte. No, tylko że tu nic nie ma. <laughs> Nie to otworzyłem. Dobra. Nowicjusz. Tu mamy. Więc otwieramy. Oj, połamałem. Jeszcze bardziej. O, mamy jakiegoś maga. <laughs> Na golasa go zostawiłem w ogóle. Dobra, mamy jakąś miksturkę. To. Dobry. Dobra, tu nic nie ma. Nie opłaca się nawet wytrycha, jak coś tracić. Zapierdalamy tędy. A, bo tu jest dużo tych. Nowicjusz. Tu nic nie ma. Coś tam może będzie. No nie, dobra, w dupie z tym, nie ma czasu. Zbytnio. Musimy stąd się wydostać. Rozmawiaj. A, to ja mogę z nim sobie pogadać. No już chciałem go zaatakować. O, biedaki. To jakieś lochy są, kurwa. Dobra, lecimy. No lecimy. Generalnie wszystkich, znaczy główne misje wszystkie na pewno będę nagrywał, ale pobocznych to chyba nie. Znaczy tam niektóre będę tam nagrywał, bo ich jest bardzo dużo. Ma śmieciu. O, mamy postęp w broni jednoręcznej. Ło, to było dobre. Chwila. Tam jest łucznik. To lecimy. A, myślałem, że shiftem się biega szybko. Jak coś, to altem się biega szybko. Śmieciuchy.
Jak to nie ma, że się poddaje? Ła, piękny finisherek. Generalnie strzały sobie wezmę. Tarcza i łuk sobie wezmę. Wszystko tutaj. Żelazna strzała. Dobra, bierzemy, wzięliśmy wszystko. Lecimy do wyjścia. Dobra, dźwignia użyta. O, tu już mamy jakieś wyjście. Lecimy. O, wow, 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 jakieś turbulencje z deka dostałem. Co tutaj? A, teraz gdzie iść? Gdzie ta frajernia? Lumpy. Lumpy. No chodź. Chodź. Noga. No też nie chcę iść na pałę gdzieś i potem szukać wyjścia, albo żeby mnie coś zaatakowało, żeby mnie zabiło. No to też będzie bez sensu. No i właśnie gdzieś polazłem, tylko nie wiem gdzie. Dobra, idziemy w stronę strumienia. To tędy pójdziemy. Ach, chuj, idę na pa. Łe. No to fajnie, że jest przejście na zewnątrz. A, wiedziałem, że coś tu będzie. Tak trochę na pałę uderzam. Niski poziom kondycji. Aha, bo one mają jakieś pewnie... Jakąś trują pewnie. No pewnie mają jad. Kondycji miałem mało chyba przez to, albo po prostu za dużo uderzałem. <laughs> Kurwa, się mylę jeszcze. I sorry, że tak często przeklinam czasami, ale no, po prostu nie mogę się czasami opanować, nie? <clears throat> Jakieś wino. O, meszek. Ty, ja chyba tego wózka nie wziąłem.
Nie wstać. Przed nami jest niedźwiedź, widzisz? Wolałbym uniknąć bliższego kontaktu. Może uda nam się przekraść bokiem.
Dobra, rusz dupę.
Idę dalej, nie będę na niego czekał. Mam nadzieję, że dobrze pójdę. To będzie lipa jak źle. O, pięknie jest wyjście. Biegusiem. Jest. Ale jak się cieszę. Kurde, nie chciało mi się po tej jaskini już dymać. Nie powiem. Niezbyt fajnie mi się tam biegało. Tam, taram, tam. O, fajnie, tutaj są porady właśnie przy wczytywaniu. Dobra. Co jest?
Wygląda na to, że tym razem wszyscy na dobre. Raczej nie powinniśmy tu zostawać, by sprawdzić to na własnej skórze.
No dokładnie, więc zmykamy.
Najbliższe miasto to Rzeczna Puszcza. Mój wuj jest tam kowalem. Na pewno będzie mógł ci pomóc.
Aha, no dobra.
Lepiej będzie, jeśli się rozdzielimy. Powodzenia.
Dobra, na razie. No to ja dziękuję wszystkim za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że się spodobało. Więc do następnego odcinka. Trzymajcie się, cześć!